Halo!
No,
Halo, no, odzywaj się! Halo!
poczekaj chwilę, co halo?
Nie mam, czekaj! Halo, ratuj! Nie wiesz, co tu się dzieje!
Ale zrobiłbym mu coś.
Halo! Halo!
Uspokój się, człowieku!
No to nie wyciszaj się jakiś! Halo, wiesz, co tu się dzieje?
Tak, no mówiłeś mi, więc wiem. Poczekaj chwilę, dobra? Bo muszę z Mają pogadać.
Jak, na co ja mam poczekać? Co ty myślisz, że to tak o można sobie...
Dobra, wyciszam z głośnika, bo nie dogadam się z nim. Ty słyszysz, kto do mnie dzwoni?
No, policjant z telefonu stalkera.
Tak, wziął mu telefon i do mnie dzwoni, że przyszedł ten walnięty lekarz. I żebyśmy przyszli, bo on się boi.
Okej, czyli przyszedł Alfredzik, do którego pisaliśmy, tak?
No, na to wychodzi. Słyszysz, jaki on jest zesrany?
No słyszę, ale jakby jest już późno. Myślałam, że wiesz, że on już nie przyjdzie. Co, w nocy przyjechał?
Ja nie wiem, co my powinniśmy teraz zrobić, bo ten się drze, żebyśmy znowu tam przyjechali. Wczoraj dopiero co tam byliśmy, a zaczyna się robić noc. Przecież za 10-15 minut będzie już totalnie ciemno, także standardowo będziemy tam w nocy. A żeby było mało, to nie ma tam światła, a nikt tego światła na pewno nie przywrócił, także mamy przewalone.
On tak drze mordę, jakby to był, nie wiem, jakiś diabeł, potwór. Jeszcze chyba nigdy nie słyszałam go tak przestraszonego.
Dobra, odciszam się, pogadamy z nim dalej. Dobra, ustaliłem już coś tam mniej więcej z Mają. Maja mówi, że nie jedziemy.
Jak nie jedziecie? To nie, wy nie wiecie, jak on wygląda. Ja się chowam za domem.
No to wyślij nam zdjęcie.
O, wyślij nam zdjęcie.
Ale ty myślisz, że jest czas na robienie zdjęć? Ja nie chcę tam nawet podchodzić. Wy go wezwaliście, pisaliście do niego. Ja nie chciałem mu pomagać, temu czerwonemu.
No.
Ja już mam dosyć. Ty nie wiesz, jak on wygląda. Ja się chowam za domem, ja już mam dosyć. Przyjedźcie tu, jak najszybciej.
Dobra, już lecimy samolotem. Za chwilę będziemy.
Ale jak to, ale ty myślisz, że to żarty? Ty myślisz, że to żarty? Ty się żartujesz teraz w tym momencie? Ty myślisz, że to takie śmieszne jest?
Nie, myślimy, że ty się wszystkiego boisz i pewnie wyolbrzymiasz, ale przyjedziemy.
No. Na pewno.
Dobra.
Wyolbrzymam sobie jakiegoś chorego lekarza, który wygląda jak psychopata razy dwa te obydwaj. Ten włamywacz, ten stalker, to przy nim to nic.
Dobra, dzięki za informację, przyjedziemy niedługo.
No szybko!
Szybko.
Ja z nim zwariuję. Pogryzł stalkera. My chcieliśmy jakkolwiek pomóc, a teraz sami mamy problem. W nocy będziemy musieli znowu jechać do opuszczonego domu.
I jeszcze on ma do nas o to pretensje, że my wezwaliśmy pomoc, żeby on nie miał problemów, że kogoś pogryzł.
Nie wiem, myślałem, że już naprawdę dzisiaj będzie spokój. Cały dzień miał ten głupi lekarz, żeby przyjechać, a nie przyjechał. No ale dobra, chyba nie mamy wyboru, bo ten zaraz będzie znowu do mnie dzwonił. Także subskrybujcie ten kanał razem z dzwoneczkiem, a dzięki temu nie pominie was żaden następny odcinek. Zostawiajcie też dużo łap w górę, bo na 25 tysięcy lajków lecimy z kolejnym odcinkiem. A my teraz chyba się ubieramy i widzimy się na miejscu.
Cześć, jesteśmy na miejscu.
Boję się Stalkera i Alfredzika. Nie chcę widzieć Alfredzika, więc chowam się za krzakiem.
Tak, jesteśmy za krzakami, bo ogólnie w kuchni się pali jakieś światło. Problem jest taki, że na pewno w chacie dalej nie ma prądu, bo to, co się tam świeci, to nie wygląda jak światło z kuchni. Po prostu jak jakaś lampka.
Ja nie chcę, ja już nie myślę. Jest już środek nocy, ja się o wszystko potykam. Jesteśmy przy opuszczonym domu, po ciemku. Mam jedynie latareczkę w ręce. Tam się świeci światło. Policjant się chowa w ogóle gdzieś za domem, zaraz musimy iść go szukać. Ale to najpierw może zobaczymy, co się świeci w kuchni.
No właśnie, chciałbym to sprawdzić, ale żebyśmy to sprawdzili, niestety musimy teraz zgasić światło, bo nie chcemy, żeby ktoś nas zauważył, prawda? Dobrze, że mamy latarkę Mai, to chociaż widzimy, gdzie idziemy.
Nic nie widzę sama.
Uspokój się.
Ale ja chcę zobaczyć coś w środku, ty patrz i mi powiedz.
Dobra, to sprawdzam. Jest stalker.
Stalker?
No i to siedzi totalnie przy stole. Jest jeszcze ten drugi.
Ja widzę tylko czerwone włosy. Serio jest?
No jest jeszcze ten drugi.
Alfredzik?
No.
Jest serio taki straszny, jak tamten mówił?
No czekaj, bo nie widziałem go zbytnio. Co oni robią? Siedzą razem przy stole i w ogóle rozmawiają o czymś. Ten mu pokazuje swoje ręce, Alfredzik jest wkurzony, Stalker go prosi o pomoc, Alfredzik pokazuje, że będzie kogoś bił.
Podsadź mnie, ja chcę zobaczyć go.
To idź se stań na schody.
Aha.
Jak na schodach staniesz, dosięgniesz, czy dalej nie?
Nie śmiej się.
Nie wiem, o co tam chodzi, ale fajnie by było wejść do środka i posłuchać, o czym oni gadają.
Ja tam nie wchodzę. Najpierw to myślę, żebyśmy poszli poszukać policjanta.
No w sumie to jest też ważna kwestia, także może zróbmy to na razie.
Ja chciałam powiedzieć, że ten Albercik, czy tam, nie wiem, coś tam, Alfredzik <laughs> mi kogoś przypomina, ale nie wiem kogo.
Alfredzik. Alfredzik.
Ale usłyszeliśmy też pewną rzecz tutaj, jakby kota.
O przymurek. Co on robi? O przymurek, ogarnij się.
Co robiłeś? Co robiłeś w basenie o takiej godzinie? Ej, umył się chyba, pa, czysty jest.
Czy oprzymurek się myje w tym basenie? To jest dość prawdopodobne. Dziwne. Myjesz się w tym?
To jest oszust.
On udaje, on jak zadaje mu pytanie, to <laughs> coś z nim się dzieje.
A jak na niego nie patrzymy, to stoi normalnie i się na nas gapi.
<laughs> O przymurek, kogo ty chcesz oszukać?
O, Przymurek się w świnie zmienia. O, Przymurek śmieje.
Dobra.
Przymurek, widzieliśmy Alfredzika.
Idziemy do niego. Idziemy.
No dobra, ciężko się z nim dogadać.
Oni ogólnie go zaraz usłyszą, jakby nie tak mordę darło, ale dobra.
Albo się ogarniesz i idziesz z nami, albo my stąd idziemy i cię zostawiamy tu samego.
Dobra, chodźcie.
<laughs> Co?
Ale pytanie klucz. Macie coś do jedzenia?
Ogólnie mamy, ale to na potem. Jak się będziesz dobrze sprawował, to ci coś damy.
Głodny.
<laughs> Ty wiecznie jesteś głodny.
No ale no, kalorie to życie.
To zjedz trawę.
Albo jabłuszko z drzewka.
O, albo jabłuszko. I idźmy, póki jest zdecydowany, że chcemy iść.
No dopiero co nie był, dzwonił, płakał. Błagam, przyjedźcie, szybko, szybko, przyjedźcie. A teraz? Proszę bardzo.
No bo jestem głodny. A jak jestem głodny, to jestem smutny.
<laughs> Jak jest głodny, to jest też chyba trochę, wiecie, ujemny tutaj, a on jest głodny całe życie.
Nie, nie. Nie, taki jest ogólnie.
No to mówię, jest głodny całe życie.
Dobra, słuchajcie mnie, musimy iść z zespołem. Sam nie trzeba.
No ty już idziesz.
Z zespołem.
Mój zespół jest osobny, ale jeszcze <laughs> wy musicie do niego dołączyć.
Nie, to wiesz, my się nie dołączamy, my idziemy po prostu za tobą.
To on ma dwa zespoły, jeden normalny, a drugi swój.
Nie, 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 idziemy.
Dobra, cicho bądźcie. I może ustalmy, po co wy tam chcecie w ogóle wchodzić, bo ja na przykład nie chcę.
Nie wiem, to wasz pomysł.
Posłuchamy, o czym oni gadają.
A o czym mogą gadać? O tym, że ten go pogryzł.
Ech, dobra, chodźcie, póki tam siedzą. Ja pierdziel. Walę cię zaraz, walę cię.
To się chyba odkleja tak jak mi.
Muszę go udusić. No. Co?
Nic, zastanawiam się, z kim jestem.
Z nami. Z zespołem. Cicho, o przymurek, bo jesteśmy przy drzwiach. O przymurek już leży.
O nie przodem.
No to proszę.
Nie, idź.
Nie, nie, ja tu nic.
Ja tam nie wchodzę pierwszy.
Ja tu w ogóle nie chciałam przyjeżdżać.
A ja tu nie chciałbym być.
Mój zespół jest niesprawny w 100%.
Mój zespół nigdy nie był sprawny.
<laughs>
Ej, dobra, dobra, idziemy do środka, bo ja muszę siku. No tam jest łazienka. Chodźcie, idziemy.
Czekajcie, bo tlenu muszę nabrać.
On się zmęczył już, ej.
To trochę zajmie, więc chodźmy.
Teraz tylko bądźcie cicho.
Podglądamy, tak?
Tak, staniemy tutaj. Idź z drugiej strony.
Nic się nie martw, stalker. Pomogę ci, zrobię co wszystko, przyjacielu mój. Nawet przeprowadzimy operację, musisz pilnie operację mieć i przetoczenie krwi. Ciekawe, kto ci to zrobi, ale dowiemy się na pewno. Jakby.
Ej, zauważyli nas chyba.
Nie.
Kto tam jest?
Ej, on tu idzie.
Kto tam jest? A wy co tu robicie?
Cześć!
Co wy tutaj robicie?
Cześć, jestem Maja.
Ja Milan.
A ten?
A ja jestem.
A to jest policjant.
Tak? A któryś z was krzywdę zrobił stalkerowi?
Nie, ja nie.
Który to zrobił? Maja?
Nie.
Czy ten?
Ten.
Chodź, stalker.
Co? Gdzie oni idą?
Nie wiem, oni poszli do kuchni.
Chodźcie, nie bójcie się.
Stalker napisał.
Chodźcie.
Idzie.
Chodźcie.
Ale gdzie? Idziemy.
No chodźcie do środka.
Ej, czemu oni nas zapraszają?
No chodźcie.
A mogę iść usiąść sobie.
A proszę.
Na pewno?
Na pewno. Zapraszam.
Mam iść?
Ja się boję trochę, ale no i tak już mamy przesrane. Także.
Ty też, Milan, możesz. Policjant też może.
Policjant też może?
Hej! A, mam cię!
Ej! Co oni robią? Ej, uspokój się, zostaw go! Stalker jest ważniejszy teraz, zostaw go!
Dobra, niech wam będzie.
Ogarnijmy pierwsze stalkera, a potem wrócisz do niego, mu coś zrobisz, nie?
Dobrze.
Tak, tak!
Dobra.
Niech tak będzie.
To mogę znowu usiąść?
Tak, proszę bardzo.
Ja pierdzielę, o co tu chodzi? I co tak będziemy tu siedzieć? A ty co taki zesrany?
No nie wiem, wiesz?
Teraz musicie mi coś ogarnąć bardzo ważnego. Potrzebujemy operacji przeprowadzić i będę potrzebował stół, krew i asystenta do operacji.
Asystenta?
Tak, albo asystentkę.
<laughs>
Dobra. Stół operacyjny, tak?
Tak.
Okej.
To może w tamtym pokoju, co?
O no.
Dobra.
Tak, tak.
A asystenta to... No dobra, wrócimy do tego. Ty sobie wybierzesz tam kogoś, nie?
Dobrze.
No to co machasz głową na nie?
Ja tam nie idę do niego już.
Niech zostaniesz wybrany, no to musisz.
Nie, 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 on chciał mnie zabić przed chwilą.
Ale cię uratowałem.
No właśnie, to może ty pójdziesz.
Ej, ale jest jeden problem. Krew. Przecież my nie mamy żadnej krwi.
Stalker coś zaczyna pisać. Okej. 3 razy 5 litrów. To wiesz, ile to jest krwi? Każdy po 5... Ja myślę, że znajdziemy, wiesz? Znajdzie się, albo ty pewnie coś masz.
Tak, będzie potrzeba na pewno 15 litrów krwi. Bo stalker, nie wiem czy wiecie, ma 3 serca. I dlatego dużo krwi będzie potrzeba.
Co ma?
Co ma?
3 serca.
Ten ma 3 serca, ten ma pewien zespół, ta jeszcze nie wiadomo co.
Ja mam traumę.
A ty co masz?
Ja? Rękawiczki.
Ja nie wiem, ten policjant może się uspokoić?
Nie wiem.
Będę się śmiał z poważnego doktora. Ty będziesz moim asystentem. Wstawaj!
Zara, jestem ciężki!
Wstań! Wstań tam, wariat.
No wstawaj, kurwa! Wstawaj! Ała!
Idzie ze mną.
Oźmie!
Ty, klocku, idziesz ze mną?
Ej, ten Albercik? Nie, nie, Alfredzik mi się podoba.
Stalker ma fajnych znajomych.
Stalker nie wie, co się dzieje. <laughs> Zamiast operacji to... Dobra, chodź tam, bo nie wiem, co tam się dzieje na tej sali operacyjnej.
No najpierw to trzeba z niej tą salę zrobić.
Masz tu w końcu do czegoś się przydasz. Rozsiądź do stołu operacyjnego.
Dobra, dobra, jest.
Tutaj.
Ty, ale wyluzuj bombę.
No lepiej rób, bo on jest śmieszny, ale niepoczytalny ogólnie. Ale dobrze, że tobie robi jakieś rzeczy, nie?
No ja się cieszę, że nie jestem asystentką na przykład. I cieszę się, że w końcu ktoś zagonił policjanta do roboty.
No, będziesz asystentem, możesz wziąć latarnię od tego, od stalkera. On ma ręce pogryzione i jeszcze musi dźwigać takie rzeczy. Wiesz ty co, powinieneś się wstydzić. No, rozstaw tutaj wszystko.
Już, co dalej?
Słuchaj, teraz muszę ci coś ważnego powiedzieć. Chodź tutaj do mnie. Ja mam taki rytuał przed operacją zawsze, że musimy wykonać taniec, bo wtedy operacja się uda. Słuchaj mnie, chodź tu.
No idę, idę, nie widzisz, cały czas idę.
Chodź tu do mnie.
No idę, no nie widzisz? No a teraz tu mam bliżej, no.
Chodź tu, zatańczymy taniec rytuał.
Jaki taniec!
Chodź tu. Łuba duba będzie operacja gruba. Łuba duba będzie operacja gruba. Hej! I to był dobry taniec.
Nie wytrzymam.
Przekręcę się.
No nie jest tak źle, słuchaj.
Jak nie? Już mam dosyć. Co się tak patrzysz?
<laughs> Teraz będziesz musiał przejść test przedoperacyjny. Test asystenta doktora. Chodź, siadaj. Jak źle dotkniesz, to cię prąd porazi.
<laughs> Co? No dopiero mnie raziło, ja już nie chcę. To przez niego już mnie prąd raz dupnął.
Czyli jesteś uodporniony już na prąd. Tylko ja mam większe napięcie.
No jak to tak nie miało być?
Uspokój się i siadaj, no. I tak nie masz wyboru, słuchaj.
Ej, ale jest problem. Jak jego prąd razi, to on gryzie ludzi.
W razie czego mamy tutaj doktora. Mam nadzieję, że...
Doktor wszystko wyleczy. I rażenie prądu też potrafi leczyć. Zaczynajmy.
Ty wiesz w ogóle, jak w to się gra? Nie wyglądasz na takiego, który wie. No ale dobra. To chyba w ogóle jest jakaś gra dla dzieci, ale on musiał coś z nią zrobić.
Ała, ja już nie chcę!
Graj.
Nie chcę!
Graj.
Czemu?
Bo musisz grać.
Ale to boli!
To ma boleć.
Słuchaj, ta gra polega na tym, że jeśli dotknie dołu planszy zamiast części, którą ma wyciągnąć, to wtedy go razi prądem. Więc jeśli będziesz dobrze grał, będziesz miał precyzję chirurga, to cię nie porazi.
No właśnie, tu masz do czynienia z prawdziwym chirurgiem chyba.
Po to cię uczę, żebyś umiał asystować mi przy operacji.
To jest prawdziwy chirurg, jestem prawdziwym policjantem. No to nie jest fajne!
Trochę. Dobra, dawaj, to nie może być takie ciężkie, słuchaj. Musisz tylko nie dotykać niczego poza tymi żółtymi tymi. Ja się może odsunę, bo ja się tego boję.
A!
Nie wiem, ja bym chciał już jechać do domu, a nie siedzieć z nimi wszystkimi przy stole i grać w jakąś głupią grę.
No, ci powiem, zaskoczyłeś mnie. <laughs> Na 10 punktów masz 2, ale się nadajesz. Możesz przeprowadzać ze mną zabieg. A teraz proszę, wszyscy wychodzimy. A stalker na stół się kładzie, tak?
I co, i już operacja?
Ja błyskawicznie przeprowadzam operację.
Stalker się kładzie, a my może byśmy pogadali. Mamy chyba parę pytań, nie?
Mhm.
A o co chodzi?
No chodź tutaj, wiesz, kawałek ten.
To idę. Wysłucham wasze pytania.
A to masz jakieś znieczulenie dla tego stalkera, czy jak?
<laughs> Oczywiście, że mam. Młotek. Znieczulony pacjent. Tak się operację przeprowadza.
Przecież jak ty mu z młotka walniesz, to zaraz będziesz mu musiał jeszcze głowę operować. Jaki w tym sens?
Ale to tylko raz walę. Nie będę dwa razy poprawiał.
A może jakiś inny sposób by się znalazł?
Nie wiem. Proszę wyjść, zastanowię się.
No ale nie wal go z młotka, no weź, daj spokój.
Najwyżej tak delikatnie. Zobaczymy.
Dobra, to my mamy tutaj czekać.
Tak.
I tego zawołasz na operację, jak będzie potrzebny.
Tak, zawołam. Najpierw pacjent musi być uspany do operacji.
Czemu on drzwi zamyka?
I to się źle skończy.
Czy my go podglądamy?
Pytasz, a wiesz. No patrzcie, co się dzieje.
No to idź, ja się boję.
Czekajcie chwilę.
Otwieraj to.
Pacjent śpi. Asystent!
On cię woła.
Co? Co? On go dusił. On go dusił.
Dusił go?
No. Normalnie, tak, poducha na łeb.
Woła cię, idź, bo zaraz się...
Ja nie chcę tam. Tak, tak, słucham.
Chodź, przeprowadzamy operację.
Krwi jeszcze nie mamy.
Gdzie jest krew?
Oni mieli załatwić.
Czy nas zawiedli? Gdzie jest krew do operacji?
To zaraz najpierw musicie, wiecie, przygotować jakąś te narzędzia, apteczkę, nie? No.
Ja mam apteczkę z sobą, w rękach. Tnę szyję, wszystko robię.
Czym? Rękawiczkami.
Dobra, to weź nam go zostaw na chwilę jeszcze.
Tak, my załatwimy krew.
Wiadro krwi, w wiadrze proszę.
Dobra, dwa wiadra będą.
Tak.
Może być.
Na razie w poczekalni usiądziemy, przedyskutujemy, skąd ją wziąć.
Dobrze, czekam.
No.
Dobrze.
Hej, mamy przesrane.
Jaki plan? Skąd my 15 litrów krwi weźmiemy?
On stalkera udusił.
Ej, ty, ale on jest trochę większy, to może z niego by już było tyle.
No może by w sumie było.
Nie?
No co ty się potykasz?
Będę się bronił.
Odłóż ten nóż, psychopato.
Nie no, żartuję. Ale no teraz serio! Co my mamy zrobić?
Ej, mamy totalnie przesrane.
Mam plan.
A ta chodzi z latarką i w ogóle nią nie świeci. Po co ci ta latarka, Maju?
Bo się zestresowałam.
Daj tą latareczkę, dobrze?
Nie, bo ja się nią bawię.
Ty, mam plan. Trzeba poszukać jedzenia.
Że tutaj będzie.
Jedzenie?
Za tymi drzwiami.
Tu nie ma jedzenia.
A my mamy jedzenie! Chodź, chodź! Nakarmimy go, to więcej krwi będzie. Żartowałam, żartowałam przecież. My tu mamy jedzonko dla ciebie.
No, kupiliśmy jedną rzecz. Tego jeszcze nigdy nie jadłeś. Na pewno ci zasmakuje. Lubisz ostre, nie?
Znaczy, mieszana, mieszana.
No to jest mieszane.
Nie wygląda smacznie.
Mhm.
To są żelki chyba, wiesz? Ogólnie.
Dobre, na pewno ja już jadłam to.
No, ale ty jeszcze nie jadłeś.
To jest ze mną.
Nie, bo ja już jadłam.
Ale to już ze mną.
Nie, bo tu jest jeden, wiesz?
Pokaż, czy jest jeden.
No naprawdę. Dla ciebie.
Pachnie wiśnią.
No bo to wiśniowe jest, wiesz?
Nawet jest tak napisane.
No, wiśnia i co? Jak żeleczek? Ała! Ała!
O!
Co to jest?
Jezus Maria!
Zawał! Zawał! Popłakałem się!
Ja pierdzielę, czemu to tu stoi? Ała, on we mnie wleciał z całej siły.
O!
Ty z całej siły we mnie wleciałeś.
O! O! Biorę 4.
Czego? Z bezrobocia?
<laughs> Bezrobotny jest i wolne bierze.
O!
Ej, patrz, on wygląda...
Nie dość, że mnie wali, to jeszcze mnie boli.
On z całej siły we mnie wleciał.
Ale nie zjadł całego żelka i co teraz?
Zjedz sobie go, ja nie chcę. Jednak nie jestem głodny. Ała.
<laughs> Patrzcie, on tak we mnie wleciał, że se łeb rozwalił.
O. O. Ja potrzebuję operacji.
No w sumie.
Ale nie u Alfredzika. Nie, nie, nie.
O, chodź, chodź, zawołamy, powiemy. O, krew mamy!
Nie, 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 nie.
Krew leci!
Alfredzik
Alfredzik!
Tu jest coś.
Ej! On chciał mi zrobić krzywdę.
mi już zrobił, wleciał we mnie z całej siły.
Nie chciałem, ale ja nie idę do żadnego Alfredzika, bo jak jeszcze zobaczy, to mi zrobi krzywdę.
Ej, ale dobra, byłeś dzielny pacjent, wiesz? Mam coś jeszcze dla ciebie.
<laughs> Co jeszcze masz dla niego dobrego?
Wiesz? Brain rot saszetka.
I co to jest? Coś do jedzenia?
Nie, to jest jakaś chyba figurka, to jak dla dziecka, to wiesz.
Ha, no to
Nie, nie chcę.
Masz, nie płacz już. Otwórz.
otwórz sobie.
No.
Ała, wszystko mnie boli. Dwie ręce i jeszcze żebra mnie bolą.
No świecisz mi czy sobie?
No sobie akurat to wylosowałeś.
Bananinio, nie wiem co to jest.
Bananinio rekinio.
<laughs> Coś jeszcze? O! To jest ten! Żabolinio oponinio.
Nie, to był chyba Trolimara Trolicina.
O!
Uspokój się, co ty się drzesz?
Daj mi lodu.
Lodu. A skąd ja ci lód wezmę?
Lodu. Tam jest lodówka.
Ale
I zobacz, czy jest coś do jedzenia.
nie ma prądu, więc nie wiem, czy tutaj to będzie zamrożone jakkolwiek. Nie no, jeszcze jest w miarę chłodne, dobra.
Daj do jedzenia coś.
Masz se, przyłóż to do łba i nie gadaj tyle.
O, ale ulga. Powiem tak, zjadłbym kebaba.
Ja nie wiem w ogóle, co my z tym powinniśmy zrobić. Ja bym go jakoś nazwał i nie wiem, może jakoś go wykorzystał do czegoś.
Do czego?
Do czego on nam się może przydać?
Nie wiem, do odstraszania czubków z naszego podwórka, jak się jacyś pojawiają. Chociaż czy oni się boją takich rzeczy?
Tylko jak to jest tego Alfredzika, to jak mu to zabierzemy, to on będzie na nas wkurzony.
No właśnie, a teraz...
To musisz ty to zabrać i nam oddasz.
Ale Miśka jest głodna. Głodny kebab.
On jest wiecznie głodny.
Coś idzie.
<laughs> To tak mordę tu drzecie. Ktoś jeszcze chętny do operacji?
Nie, nie, po co?
Nikt nie jest chętny?
A co?
Nie.
<laughs> Te rączki to przeprowadzę jeszcze ze dwie albo ze trzy operacje.
Że dzisiaj?
Tak, dzisiaj.
A to wiesz, bo ten, on se twarz rozwalił.
Nie, gdzie?
Pokaż to.
Gdzie?
Pokaż mi to.
Co?
<laughs> Akurat mam takie grube nici na tą twarz i zaceruję.
Nie.
Chodź to.
Nie.
O, proszę mi nie przeszkadzać.
Nie! No, no.
Zamknij te drzwi za nim, zamknij te drzwi. Weź się czymś zastaw najlepiej. <laughs>
Zostawił, ja pier...
Dajcie coś, jak nie się śmiejecie.
Latarka nam pada, za chwilę będziemy bez latarki.
Też za krótka. Szukaj coś.
A oddasz mi tą latarkę?
Nie, bo muszę coś znaleźć.
Niech on to swój mózg znajdzie, bo go zgubił.
Mamy przesrane, jesteśmy zamknięci w kuchni, mamy szukać krwi. Nie wiem, skąd my mamy wziąć krew. Jakieś pomysły? Halo? Jakiś pomysł?
No ja już miałam pomysł, ale on nie jest chętny, więc...
No to ty może daj swoją krew.
Nie będę kolejny raz kontynuować rozmowy o tym, kto pogryzł stalkera.
No, ale to nie ma nic do rzeczy z dawaniem krwi.
Jest, bo gdybyś go nie pogryzł, to Alfredzika by tutaj nie było.
Czysto teoretycznie to mogliśmy tu w ogóle nie wchodzić.
Ej, ktoś idzie znowu chyba, czy nie? Ja już się boję.
Oby latarka wytrzymała.
Też to słyszeliście?
I co z tą krwią jest? Ileż mam czekać? Pacjent mi leży i kwiczy.
No zaraz będzie!
Nie wierzę wam już. Idziesz teraz. W torbie jest moja krew.
Gdzie?
Przynoś mi tą krew.
Dobra.
Biegiem!
My zaczekamy, tak?
Możecie zaczekać.
To idź, my ci przyniesiemy ją, idź operować.
Obym jeszcze raz tu nie przyszedł.
Dobra, dobra, dopilnujemy tego. Mam zawał.
Ja też miałam.
Zamykamy te drzwi. Chociaż zamknięcie tych drzwi już nic nie da, bo on wchodzi po prostu z drzwiami.
A tamten poszedł szukać krwi w jakiejś torbie, co nawet nie wie, gdzie jest. Tylko powiedział, że idzie.
I poszedł <laughs> bez jakiegokolwiek światła. Jak on po ciemku coś tam znajdzie?
Nie mam pojęcia. Pewnie nie znajdzie, albo jeszcze gdzieś ucieknie.
No i my będziemy mieli przewalone. Może weź latarkę i idź mu pomóż.
Ja mam mu pomagać.
No tak, a chcesz zostać w chacie z tym czymś?
No, niekoniecznie.
No właśnie, więc idź i będziemy mieli to z głowy.
Dobra, ale latarkę mi daj.
No tak, no sobie weź, na niego nie ma co liczyć.
Ale jak go zaraz nie znajdę, to tu wracam.
No dobra. Albo jak go nie znajdziesz, to szukaj tej krwi, o której on mówił.
Dobra.
Maja poszła, także zamykamy drzwi i zostało nam tylko i wyłącznie poczekać z naszym ziomeczkiem tutaj. On tak strasznie wygląda, jest tak realistyczny i jest prawie mojego wzrostu. To jest posrane, naprawdę. Dobrze, że policjant na początku na niego wpadł, bo jak ja bym to zobaczył, to bym się zesrał chyba. W każdym razie teraz chciałem powiedzieć, że trzymamy się za ręce, ale Maja się drze. Czemu Maja się drze? Nie chcę tam wychodzić, ale dobra, chyba musimy. Byle szybko.
Co? Czemu ty chodzisz mi za plecami?
Co wy zrobiliście? Ty miałeś jedno zadanie.
Przyniósłbym.
Ja wyszłam po niego, biegnę, a ten we mnie wleciał. Jestem cała w krwi, nawet nie wiem w czyjej. Nieważne w czyjej, jestem cała w krwi.
I druga rzecz, nie mamy krwi. To jest nasz koniec.
I znowu, przez kogo?
Przez to, że wyszłaś. A kto ci kazał?
On.
To jego wina.
Tak, moja wina, jasne.
Przyniósłbym tą krew, bo wiedziałem, że przyniosę.
Dobra, zróbmy tak. Coś tam jeszcze zostało, więc niech on to zaniesie, może to wystarczy, chociaż na chwilę, a w międzyczasie my po prostu stąd uciekamy, bo nie widzę innej opcji.
Ja tam sam nie idę.
My będziemy mieli przesrane.
Jeszcze połowa mam zanieść, ja tam sam nie idę.
Ja jestem cała w krwi. Ja bym chciała się umyć, zdjąć to z siebie. Ja nie wiem, ja się będę domestosem myła.
No nie wygląda to za dobrze.
Dobra, jedźcie, jedźcie.
Ja nie wiem.
Jedźcie.
On poszedł.
Znowu się bawi w bohatera, a potem będzie po nas wydzwaniał.
No, będzie wydzwaniał i będzie płakał.
Ja już mam go tak dość. Czy wy widzicie, jak ja wyglądam? Stoję tak jak taki strach na wróble, bo chcę, żeby mnie te ciuchy z krwi nie dotykały. Po prostu tak mnie to obrzydza. Staram się o tym nie myśleć i nawet na to nie patrzeć, ale wszystko pod spodem, całe ciało też już mam z jakiejś krwi.
Dobra, ładuj się do auta.
Jak? Wszystko uwalę.
No, to jest chyba jedyna opcja. Ja jeszcze tylko zobaczę tutaj przez okno. Z tego co widzę, to policjant mu to daje i idzie. Wychodzi chyba. Ta, wychodzi. Git. Co ty?
Nie wiem, uciekł do chyba sekretnego pokoju. Ja muszę teraz Mai wyłożyć tutaj jakiś koc i też stąd jedziemy, bo zaraz możemy mieć naprawdę spory problem. A wy w międzyczasie wpadajcie na następne filmy, które w tym momencie wyświetlają wam się na ekranie, bo znikną one za 3, 2, 1.